Witam serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek z serii Czwartek z BricsCAD, w której modelujemy bryły na przykładzie dokumentacji. Dzisiaj zamodelujemy sobie taką oto klamkę. Tutaj widać ją w aksonometrii. Tutaj będziemy mieli wcięcie na podstawie kwadrata. Ok, w takim razie zaczynamy. Zaczniemy sobie od osi tej klamki. Zatem przeanalizujemy, jak to wygląda tutaj. Widzimy, że długość tutaj w poziomie to jest 215. Z tym, że jeżeli chcemy narysować oś, odejmiemy sobie od tego promień, który znajduje się tutaj i zostanie nam 200. Tak jak mamy na rysunku. Podobnie tutaj z tej strony 105 minus promień 90, czyli rysujemy sobie polilinię 200 na 90. OK. Kolejnym krokiem będzie przygotowanie tutaj profilu, czyli okręgu Phi 30. Na razie narysujemy go sobie na tej płaszczyźnie. Średnica 15. OK. I dlaczego mogłem sobie narysować to na tej płaszczyźnie? Ponieważ teraz łatwo obrócimy okrąg o 90 stopni, tak żeby symbolizował nam profil. OK. W tym momencie wejdziemy sobie do zakładki modelowanie i wybierzemy funkcję sweep. Jak widzimy, program prosi nas teraz o ustalenie profilu oraz ścieżki, w której będzie przechodzić cały profil. OK. W tym razie mamy już główny zarys naszej klamki. Zostało nam tutaj zrobić wcięcie 6 na 6. OK. Zmienimy sobie zatem styl wyświetlania na szkielet 2D. Upewniamy się, że dynamiczny lokalny układ współrzędnych jest włączony.
Po czym tworzymy kwadrat 6 na 6. Teraz w łatwy sposób można chwycić środek i przenieść go tutaj do osi. OK. Widzimy, że tutaj wycięcie jest na 30 mm. Zatem wybieramy sobie funkcję wyciągnięcie. Upewniamy się, że włączamy tutaj rodzaj subtract, czyli odejmowanie, i chcemy odjąć tutaj na 30 mm. Zobaczmy, jak to teraz wygląda. Rzeczywiście mamy tam wcięcie na głębokość 30 mm. To jeszcze na szczególe widzimy, że mamy zaokrąglenie, promień R2, zatem standardowo wskazujemy krawędź, zaokrąglenie 2. OK. I w tym momencie nasza bryła jest gotowa. Dziękuję serdecznie i zapraszam do regularnego sprawdzania naszego kanału. Pozdrawiam.